Witajcie, dzisiaj jestem z Dominikiem, z którym pracowałem mniej więcej pół roku temu i Dominik opowie Wam swoją historię odnośnie tego, jak pracowaliśmy z lękiem przed lataniem między innymi. Cześć Dominik.
Cześć, Jakub, kłaniam się.
<laughs> Słuchaj, czy mógłbyś opowiedzieć mi w ogóle, co się działo, jak się zgłosiłeś do mnie? Co się takiego u Ciebie, jaki był problem dokładnie?
Cóż, problem zaczął się u mnie już no, wiele, wiele lat temu, a ostatnimi latami dopiero się uwypuklił podczas takich częstych właśnie lotów samolotem, podczas chęci wejścia do windy, zamiast wchodzenia po schodkach na czwarte piętro, wiadomo, że lepiej jest pojechać windą. No ale w momencie, kiedy już wciskasz ten guzik, aby ta winda zjechała po ciebie, to nagle pojawiają się dziwne myśli w głowie, a co jeżeli się zatnie, a co jeżeli ja już stamtąd nie wyjdę. I już na takie w ogóle głupie myśli typowo lękowe,
Mhm.
to się tak właśnie u mnie objawiało. Tak samo z samolotem, tak samo z wejściem na łódkę i wypłynięcie gdzieś na takie głębokie wody, na jakieś jezioro, nad jakieś morze. No to był strach taki, który komplikował życie bardzo mocno, komplikował jakieś wyjścia ze znajomymi. No ludzie, którzy mierzą się z tym problemem, na pewno mnie zrozumieją, o co tutaj chodzi. Jeżeli chcesz na przykład zabrać swoją dziewczynę na jakiś fajny rejs łódką, a tuż przed wejściem na tą łódkę po prostu czujesz, że jesteś zablokowany, bo zamiast po prostu cieszyć się tym, co nadejdzie, to są w głowie myśli tylko i wyłącznie, żeby na nią nie wchodzić i żeby do tego wszystkiego nie doszło. No, okropne uczucie.
Słuchaj, a jak byłeś w samolocie, powiedz, jak fizycznie się u Ciebie to objawiało?
To znaczy już w momencie, kiedy wsiadaliśmy do taksówki i jechaliśmy na lotnisko, już się zaczynało wszystko. Czasami się zaczynało na dzień, dwa, trzy przed lotem w ogóle już takie myśli, że a co jeżeli się rozbijemy, a co jeżeli samolot spadnie, a co jeżeli przede wszystkim złapie mnie atak paniki w samolocie. No w momencie, kiedy wszyscy muszą na przykład przy starcie siedzieć sztywno na miejscu i mieć zapięte pasy, a ja nagle wpadnę w panikę, rozepnę się, zacznę robić jakieś dziwne rzeczy w tym samolocie. No tego typu myśli, które są kompletnie bez sensu, no bo przecież jedziesz na wakacje, jedziesz się dobrze bawić i właśnie zrelaksować się, odstresować.
Mm.
I zamiast myśleć w ten sposób, to ty myślisz tylko i wyłącznie, te myśli idą w kompletnie złym kierunku i nie przynosi ci sam wyjazd relaksu i ten sam fakt lotu samolotem, który jest najbezpieczniejszym środkiem transportu, tylko przynosi ci stres. To jest totalnie niepotrzebny.
Słuchaj, ciekawe jest to, że jak teraz mi powiedziałeś, ja nie pamiętam, żebyśmy podczas w pracy wspominał mi windę lub łódkę,
Mhm.
więc tak jestem sam ciekaw, co się zmieniło na przykład w podejściu do windy, bo nie pracowaliśmy nad tym bezpośrednio w ogóle.
Tak, no to już, że tak powiem, efekt uboczny naszych konsultacji, bo na przykład teraz, no powiem wam, jak to wygląda. Ja mieszkam obecnie na pierwszym piętrze i celowo jeżdżę sobie windą <laughs> bardzo często. Jakby wcześniej, to wygląda teraz tak, jak wcześniej unikałem windy, że dobra, tam trzecie piętro, nieważne, że mam ciężkie torby z zakupami, jakąś paczkę, niosę 20 kilo, dobra, ja sobie wejdę po schodach, tak teraz ja wręcz prowokuję i na siłę tą windą jeżdżę. I wsiadam, wciskam guzik, na które piętro mam wjechać, jest spokój, jest luz. W ogóle żadnych nie ma myśli, które wcześniej przychodziły z wyprzedzeniem.
Okej, świetnie, słuchaj.
Wsiadam, jadę i no nie ma problemu żadnego, nie ma po prostu.
Okej, a jakiś czas temu też po prostu mieliśmy taką krótką rozmowę na online, po prostu pisaliśmy do siebie i opisałeś mi, jak twoja ostatnia podróż samolotem wyglądała. Czy mógłbyś po prostu nam powiedzieć, co się zmieniło, jak to wyglądało w porównaniu z tym, jak było kiedyś?
Okej, czyli no kiedyś to wyglądało po prostu tak, że posiłkowałem się, mówiąc wprost, lekami na uspokojenie i do tego samolotu już taki troszkę oćpany <laughs> wsiadałem, co no wiadomo, no nie jest dobre, zwłaszcza jak tych tam lotów masz 2, 3 z jakimiś przesiadkami, no bo po prostu no nie jesteś sobą, nie funkcjonujesz tak, jak powinieneś. Pocące się dłonie w trakcie startu, ogólny niepokój w głowie, no i chęć jak najszybszego wyjścia z tego samolotu, tak? Człowiek po prostu już się modli w głowie, Boże, już wylądujmy, bądźmy już na tym lotnisku docelowym i niech to wszystko już się skończy. Takie myśli w głowie są. No i plus w trakcie lotu samolot gdzieś tam skręca, przechyla się, to oczywiście tak samo myśli się kotłują w głowie, Boże, zaraz się rozbijemy, będę w wiadomościach, <laughs> tak, i tak dalej.
A ten ostatni lot właśnie, jak żeśmy pisali po nim, to co ciekawego zauważyłeś? Jaka różnica?
Znaczy w ogóle ostatni raz to leciałem 2 tygodnie temu samolotem, tak, i to była no taka długa podróż, bo tam 9-godzinna, łącznie 4 razy leciałem, bo to z dwoma przesiadkami.
A, okej.
Wsiadam, jest spokój.
Okej.
Powiem tyle, bardzo dużo się zmieniło, wsiadam już totalnie bez żadnych leków.
Mhm.
Po prostu wsiadam, jest spokój. Jedynie co zostało, to podczas startu potliwość dłoni.
Mhm.
Ale to może poprzez to przeciążenie, które powstaje w trakcie startu samolotem. Natomiast samolot już jest spokojny, ja po prostu teraz w samolocie śpię.
Aha.
I tyle, nie? I tyle, cieszę się, bo zawsze tam stewardessy dbają o nas, zawsze są posiłki, można sobie jakieś piwko wziąć, alkohol, więc po prostu siedzę sobie na ekranie przede mną, oglądam jakiś film albo gram w jakąś grę, bo są takie opcje dostępne w tych samolotach dalekorejsowych i cieszę się po prostu podróżą.
Mhm. Okej. Słuchaj, też w międzyczasie wspominałeś coś, że ogólnie w twoim życiu zaczęły się zmieniać po naszej pracy jakieś takie, że zacząłeś dużo lżej reagować na wiele spraw. Czy mógłbyś to rozwinąć delikatnie?
Tak, przede wszystkim ja miałem problem z nadmierną taką ekscytacją, która bardzo często obraca się w takie spięcie. Tutaj wszyscy wiemy, w karku, w barkach, jak i również ze stresem.
Mhm.
Końcowa reakcja jest taka sama, po prostu jesteś spięty. Po prostu jesteś spięty, myśli idą w nie tym kierunku, w którym powinny. Obniża to jakość życia i sprawia, że nie jesteś w 100% tu i teraz, tylko gdzieś tam wybiegasz, najczęściej w przyszłość, jak to dalej będzie. Najczęściej to są sprawy związane z pracą, z jakimiś takimi wyzwaniami, jeżeli chodzi o karierę. Ale też kwestia tego typu codziennych zachowań, które... Dobra, zagalopowałem się, możemy to
<laughs> Spokojnie, jest po prostu, no po prostu było wiele sytuacji, w których się to odpalało u ciebie, tak?
<laughs> wyciąć? Tak, było.
I co się zmieniło po naszej pracy?
No, po konsultacjach z tobą zacząłem sobie włączać właśnie nasze ćwiczenia oddechowe. Uczyłem się je wykonywać właśnie, to jest chyba myślę klucz do tego wszystkiego, bo nie tylko w sytuacjach stresowych, tylko po prostu na co dzień, żeby właśnie mój organizm i umysł nauczył się właśnie przyswajać te ćwiczenia w momencie, kiedy już jest dobrze, już jestem jakby zrelaksowany, nic się nie dzieje, jest spokojnie. I przez to, że nauczył się, bo robiłem to sobie po dwa, po trzy razy dziennie, tak potem jak już wydarzyła się sytuacja naprawdę stresowa, taka wymagająca, to wystarczy, że już nawet nie kończyłem, ale rozpoczynałem to ćwiczenie i umysł wracał do tych stanów sprzed w ogóle tej sytuacji stresowej. Czyli totalnie wraca ci jasność umysłu i ten taki luz, który powoduje, że tak naprawdę możesz trzeźwo spojrzeć na dany problem i go rozwiązać.
No to,
To się na pewno pojawiło po naszych konsultacjach.
mhm.
Lepsza po prostu reakcja organizmu i umysłu na wszelkie wyzwania życiowe i na stres.
No to jest dokładnie to, jak zaczniesz robić ćwiczenia i nauczysz umysł, to później odpalenie tego staje się naprawdę czymś normalnym, naturalnym i to jest to właśnie, co ty doświadczyłeś. Jakbyś spotkał kogoś, kto ma wątpliwość odnośnie tego, czy zacząć taką współpracę, czy po prostu, czy hipnoza działa, czy w ogóle trening mentalny działa, co byś mógł powiedzieć takiej osobie?
Rozumiem twoje obawy, twoje wątpliwości, ale to jest to, czego potrzebujesz. Tak bym powiedział, że to po prostu działa.
<laughs> Okej, słuchaj. Chcę ci bardzo podziękować za tą krótką rozmowę, którą teraz zrobiliśmy i po prostu życzę ci powodzenia w twoim życiu, <laughs> w dalszym rozwoju. A jeżeli ty oglądając te nagranie zastanawiasz się, czy warto pozbyć się wreszcie tego paskudnego stresu, lęku przy lataniu, to myślę, że rozmowa tutaj mogła wyklarować twoje myślenie i jeżeli chcesz usunąć lęk przed lataniem, chcesz po prostu podróżować ze spokojem, to zapraszam Cię na hipnozawroclaw.pl i umówmy się na konsultację. Cześć!